Zarządzenia numer trzydzieści dwa łamane na dwadzieścia dwa Prezesa Instytutu Pamięci Narodowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu z dnia dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie nadania medalu Reipublicae Memoriae Meritum za wybitne zasługi w działalności publicznej i społecznej dla upamiętnienia historii narodu polskiego oraz wspieranie ustawowej misji Instytutu Pamięci Narodowej decyzją kapituły medalu Złotym Medalem Reipublicae Memoriae Meritum odznaczony został pośmiertnie ksiądz Marian Ofiara. Odznaczenie odbierze przedstawiciel rodziny pan Michał Ofiara. Proszę o wystąpienie.
Pozwólcie, że i ja dwa słowa powiem, złożę podziękowanie. Składam podziękowanie na ręce pana dyrektora Gdańskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej za uhonorowanie mojego brata, świętej pamięci Mariana, medalem Reipublicae Memoriae Meritum za odkrywanie i kultywowanie pamięci o ofiarach niemieckiej zbrodni w obozie Soldau. Mój brat poświęcił wiele pracy i zaangażowania, aby prawda o męczennikach i męczeństwie więźniów K L Soldau ujrzała światło dzienne, a pamięć przetrwała nie tylko na ziemi działdowskiej, ale w świadomości wszystkich Polaków.
Błogosławieni zaś męczennicy działdowscy byli dla niego wzorem kapłanów. Dlatego jego publikacja na temat tragicznych wydarzeń, które miały miejsce w obozie, nad którą pracował przez wiele lat, stanie się zwieńczeniem jego trudów i ukaże się już niebawem. Jeszcze raz dziękuję za uhonorowanie mojego brata, za pamięć o Marianie. Osobiście cieszę się, że pamięć o Marianie nie jest tylko w rodzinie i w moim sercu, ale w parafii, którą budował, którą tworzył i która mu była tak bardzo bliska. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za przybycie na dzisiejszą uroczystość.